Cześć, witam Was bardzo serdecznie. <laughs> Właśnie jestem w moim nowym biurze, gdzie będę teraz pracował. Tutaj sobie przygotowuję stanowisko e, powolutku, ale chciałem Wam pokazać coś specjalnego. Mam taką pustą szafkę, w sumie nie wiedziałem, co z nią zrobić, więc pokażę Wam kilka pozycji książek, które znalazły się na tej półce e, i sukcesywnie będą pojawiały się nowe e, tytuły, a teraz pokażę Wam, e, co ja przeczytałem i co Wam polecam. U góry będą książki związane może z biznesem i z marketingiem. Taką pierwszą książką, którą, która związana była z, no, z biznesem online, którą przeczytałem, to był cztery godziny tydzień pracy od Tima Ferrissa. Sporo się dowiedziałem i dlatego zacząłem programować właśnie o, w tym języku i święcie wierzyłem przez ostatnie kilka lat, że e, <clears throat> no, mm, Python pozwoli mi na e, pracę, tak jak pokazywał to Tim Ferriss w książce właśnie o tej. E, powiem Wam, że może Python nie przyczynił się kompletnie do e, takiego stylu życia, ale na pewno mi w tym pomógł i będzie mi pomagał długo, długo, długo. Kolejną książką jest e, Niskobudżetowy Startup, dosyć ciekawa książka. Szczególnie polecam e, książkę e, na dzisiejsze czasy, ponieważ niskobudżetowy startup opisuje historię ludzi, którzy przeżyli kryzys w dwa tysiące ósmym roku. Oczywiście kryzys, który teraz przeżywamy, jest całkowicie odmienny od wcześniejszych kryzysów, ale na pewno może znaleźć historię osób, które straciły pracę i odnalazły się w nowej rzeczywistości, założyły swój niskobudżetowy startup i, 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 i dobrze sobie poradziły. Książkę Content, elementarna cząstka marketingu dostałem od kuzyna w zeszłym roku na gwiazdkę. Szczerze wam powiem, że nie przeczytałem jej do końca, ale znalazła się w mojej kolekcji, ponieważ jest fajnym prezentem i na pewno do niej kiedyś wrócę. Marketingu uczę się tylko i wyłącznie z kursów online. No i kolejna półka jest już stricte techniczna i właśnie związana z Pythonem. Python, podstawy nauki danych, to była pierwsza książka, którą kupiłem zaraz po studiach z pięć lat temu, z tego względu, że sporo używałem MATLABa i sporo siedziałem właśnie w algorytmach przetwarzania da- danych. Myślałem, że no to będzie najszybsza droga, żeby tego Pythona się nau- nauczyć. Fajna książka, dużo opisuje algorytmów przetwarzania danych, yy, więc polecam. No i Biblia Pythonisty, czyli automatyzacja nudnych zadań z Pythonem. Taki robocik z kosiarką. No, roboty też możesz w Pythonie pisać jak najbardziej. Czy to internetowe, czy to fizyczne roboty mechaniczne, nie? Django, bardzo polecam książkę. Jeżeli chcecie budować serwisy internetowe, to tutaj znajdziecie wiele praktycznych wskazówek, a w szczególności na uwagę zasługuje rozdział, gdzie budujecie sklep internetowy. No e-commerce jest teraz na czasie, więc warto przeczytać tę książkę i wdrożyć się, wdrożyć się w sprzedaż online. Django na pewno Ci w tym pomoże.
Mm, I ostatnio zakupiłem książkę JavaScript and jQuery. Samo Django nie pomoże, sam Python nie da sobie rady. Musicie jeszcze znać trochę frontendu, żeby, żeby płynnie poruszać się w tych aplikacjach internetowych, które budujecie. Ja kompletnie na frontendzie się nie znam, trochę H T M L-a, umiem grzebać w szablonach H T M L, uczę się bardziej backendu. Frontend zostawiam frontendowcom, nie będę nigdy, jak to się mówi, full stackiem. Mm, ale, ale warto wiedzieć, znać podstawę, ponieważ jeżeli z szablonu tworzysz sklep internetowy, no to, <clears throat> no to warto znać tego troszkę frontendu. Jeżeli chcecie zbudować sklep internetowy, to ja polecam Wam Django i polecam Wam szablon darmowy dla sklepu online, wtedy możecie to okodzić. I u dołu bardzo ciekawa technologia, w której rozwijam się, w której, w którą inwestuję swój czas i pieniądze. Jest to blockchain w biznesie, tak? A na blockchainie oparta jest, no, oparta jest e, <laughs> kryptowaluta Bitcoin, najbardziej popularna, z największą kapitalizacją rynkową, kryptowaluta Bitcoin. E, I jeżeli chcecie wdrożyć się w technologię, która stoi za mm, tą popularną kryptowalutą, polecam Wam te dwie książki. W bardzo przyjazny sposób napisane i od podstaw ta technologia jest wytłumaczona. No i przede wszystkim mnie interesuje blockchain w biznesie. Ostatnio wymyśliłem bardzo ciekawy biznes na blockchainie, ale niestety, jeżeli kryptowaluty nie będą zaadoptowane przez społeczeństwo, no to te wszystkie pomysły możesz wyrzucić do kosza. No i tutaj jeszcze jedna książka, którą tu niestety opuściłem, ponieważ zawodowo w tej chwili działam, można powiedzieć, w energetyce, więc doszkalam się w tym temacie. I zakupiłem sobie taką książkę techniczną o, o sieciach elektroenergetycznych. Co ciekawe, sieci, te sieci mogą łączyć się właśnie z technologią blockchain. Możemy wykonywać operacje w przyszłości mm, związane z energetyką, z naszą energią. Na przykład to może być związane z odnawialnymi źródłami energii. No, trzeba rozwinąć ten temat, może kiedyś o tym powiem. A y, sieć elektroenergetyczna generuje na tyle wielkie zbiory danych, że trzeba je odpowiednio przetworzyć i dlatego Python jest świetnym narzędziem. Więc te książki bardzo Wam polecam. Ja siedzę w tych wszystkich działkach. <laughs> Specjalistą tak naprawdę nie czuję się w żadnej dziedzinie, ale to są moje hobbystyczne zainteresowania, które łączę biznesowo um, i zarobkowo. Tak to wygląda. Jeżeli chcecie dostać, nie wiem, linki do tych książek, to, to napiszcie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!